Każdy ma swoje sposoby na przeżycie.
Ja mam dwie paczki chipsów.
I zaczynamy, kurwa, z unikatowym przedmiotem.
Dwie paczki orzeszków.
Dzień dobry.
Ile warty?
Nie wiem.
400k. Claymore może.
Ulepszyłem EQ, Akseel.
2,5 miliona złotych?
Wow. Tak szczerze? Ja już nie mam siły, nie? Ja już bym poszedł spać.
Mi też się już nie chce. <laughs> To dopiero za 5 minut.
A to się jeszcze nie zaczęło.
Kurwa, ludzie tutaj są w party na czterech ludzi.
Ja nie wiem czemu właśnie.
No mam nadzieję, że się nie zdziwimy zaraz.
Ta, że za chwilę tu, że się tu piątki zrespią, co?
No.
Ty, ten Leonaki faktycznie ma dwóch mośków w party. No on piątki szukał.
Ty serio, to jeszcze ludzie po czterech typa zbierają.
Ja jestem z Olą we dwóch, co jest kurwa?
Stary, jestem sam.
Dobra, spróbujmy pierw.
Też sam. 700 oram, kurwa, jak szczoch jakiś.
Dobra, ile one biją?
Nie wiem jeszcze. Ale
O kurwa, po 100! To od po co chwilę!
<laughs> No nie no, nie biją za dużo.
No za 2400 im wbije ich. Bez krwawki.
Ładnie.
Te pety pierdolą expa. A mnie pierdolą te pety.
Siema!
Siema. Yo.
Siema, nie masz gildijnego Discorda? Zdrajca?
Weź.
No co weź, kurwa, wydymałeś nas, pierdol się, jeszcze ja mam coś wziąć, nic od ciebie nie biorę.
Od góry.
Ale Akseel, ja tylko chciałem usłyszeć twój głos.
Usłyszałeś, to spierdalaj, nagrać ci na przyszłość? <laughs>
<laughs>
Nie no, żartuję, młody, tylko nie przeginaj pały. <laughs>
Straszne.
No ja myślę.
<laughs> Tylko mnie nie bij, kurwa.
<laughs> 100!
<laughs>
Też zajebałem
Chyba czas na piwo.
No ja jak będę wracał, kurwa, na chatę, to sobie zajebię, chyba łychę kupię, no to.
No ja mam 4 energetyki.
Nie, bo ja na trzeźwo nie wysiedzę 30 godzin.
Dwa piwa i mam łychę jeszcze, ale...
A to ty mi już 30 siedzisz, tak?
Bo boję się, że jak się najebie, to będzie mi się chciało spać.
No, pewnie tak.
Ale dlatego najebać się o 8 rano? Już nie zatrzymywać.
No jakoś o 8 chyba zacznę pić, no. Ale ja kurwa do szkoły muszę jeszcze pójść, nie?
<laughs>
A po co?
Którzy się kształcą.
No. U mnie na wsi to szkoły nie ma.
Wierzymy.
<laughs>
Okej.
Już pogadane?
Co?
Jak tam synek wyszło?
Ale co?
No jak to co, no nie wstydź się, no nie wstydź się.
Problem jest taki, że z nikim nie gadałem.
Tak.
No.
Czyli ona nic dla ciebie nie znaczy, tak?
<laughs> Co to za pytanie?
To nie jest tak, jak myślicie.
Nie, normalnie.
No odpowiedz, zawstydziłeś się, słychać.
Nie. No nie wiem, no bardzo nie lubię, jak ktoś próbuje mi mówić coś, czego nie było.
Tak, nie.
No nie wiem, co mogę powiedzieć.
No już słychać ten śmieszek.
Kiedy nas sprzedajesz?
No wystarczy, że czułe słówko ci powie już.
Nie wiem, gadałem z nikim, poważnie.
Tak.
No tak. Gadałem.
Gdybyś nie gadał, to byś nie wychodził, bo ty to w ogóle nie wychodzisz.
Nie no, wychodzę.
Nie.
Aha.
Stresowe rzucie gumy.
Wychodzę to ja z tej cringe'owej sytuacji. W tym momencie. <laughs>
No, zraziło mnie trochę.
No.
Dobrze. W końcu się przerzuciliście na Devastatora, a nie na mnie.
Jak pies budy pilnuje.
Nie, spoko, ty.
Dupa ich boli, stary, dupa ich boli.
Potężna północ ich boli.
No tak. No nie, kurwa, potężnie.
I cesarz Knawix.
I cesarz Nawix.
Potężny,
Haha.
Tak.
jedyne co mnie boli, to ten potężny cringe, jak nim dostaje w ryj, jak on tu wchodzi.
<laughs>
Ja już nie mogę fryty kurwa słuchać, ja mam wrażenie, jakbym tydzień z nim siedział. Trzeba, że tak po 8 godzinach już coś się w mózgu przestawia.
Czemu? Przecież banana. My jesteśmy mili. Zawsze.
Miły to ja kurwa byłem przed eventem. <laughs> Teraz już nie mam skrupułów.
<laughs>
<laughs>
Masz monetę?
Ale dobra, dobra.
Czemu on jeszcze nie ma muta, albo przynajmniej bana na tym serwerze?
No, da się to zrobić. <laughs>
Da?
No przecież to jest niebywałe, żeby kurwa każde jego słowo mnie już do kurwicy wpieniało. Odpierdol się, ja mam mało itemu, mam tylko 52 na ten przedział najwyższy.
Aksel, ty masz zadry?
No.
Ty weź to sprzedaj, ludzie to po 300k kupują, to masz kurwa
No.
Dzięki stary za radę biznesową, na pewno ją uwzględnię w swoich następujących działaniach.
15 kk.
Kurwa, ja nie dość, że mózg wyprali.
W jakich norfach?
On mi mózg.
Królestwo Północy, Awe cesarz.
No przecież to cringe, to ja nie wiem, już mam, w mózgu mam tak mi łeb pulsuje od tych 30 godzin bez przerwy napierdalania, jeszcze jak ty wchodzisz, słyszę twój głos, to mnie kurwica łapie! Pierdolę i znowu to samo.
Aksel powiedział coś mądrego, bo sobie siedzieliśmy na Discordzie. Coś bardzo ciekawego. Czyli jak się skończy event, to on jeszcze przez sen będzie 6 godzin bił szkielety.
I nikt mi za to nie zapłaci.
36 godzin.
I nikt mi za to nie zapłaci. To
To będzie darmowe.
jest najgorsze.
Do jutra do 5 rano i kluczyk musisz na kole zostawić.
Na którym to podbiję.
No, nie wiem, na lewym tylnym możesz zostawić, na górze po prostu koła.
Czemu? A nie do schowka.
A jak kurwa auto otworzysz?
No bo to auto się...
<laughs>
Bo to auto się samo zamyka.
Aha. Daj buchejka mojego. I nie podłączyłaś?
Ty kurwa.
Na full?
Dziękuję.
Byłby zdolny to zrobić. Podsumowanie eventu, mam raki.
Ile?
Ja mam raka.
Sztuka jedna, na jedną nogę.
I odwrót rolę i chuj.
Powiem tak, ja ostatnio pokazałem statystyki Hasowi, to on mówił, że mam wszystko fajnie, dobrze, jeżeli chcę chodzić na wyższe bossy, tylko żebym manę podbił.
A myślałem, że ta postać jest tak zajebiście rozwinięta, że już jedynym defektem jest właściciel.
<laughs> A zobacz!
I co, to jest taki startup? Żebym przestał być ściekiem?
Czekaj.
A co ty mi tu dajesz, jak ja tu mam pa? O, pa ile mam pitosu.
Masz Do tu!
<laughs> Co ja ci spadłem.
Masz donate od potężnej północy, kurwa biedaku.
No i zajebiście. A mówią, że nie opłaca się być biednym.
Ty, ja ubiję solo zaklinacza?
Ty, a możesz tam dupy nie zawracać takimi pierdołami teraz? <laughs> No nie wiem, czy git, bo właśnie wykurwiłem się.
A dobiegniesz tu?
Stary, kram w pasjansa, daj mi spokój.
Stary, ja 600 leczę na tym zatruciu od niego.
Na 9, stary, ja na 9% trafiam, nie wiem, o co ci chodzi.
O kurwa.
<laughs>
Nie.
Ja nie trafiłeś.
Jak zdef się tu się bardziej nie da już.
Na pewno tą taką ochronkę.
Dobra, ogólnie...
Dwiema.
Nie...
A wy w ogóle ubijecie tego bossa?
Ta.
Ucieczka.
No. Chuj. I spróbuj...
Uciekajcie, resetujemy.
Nie, nie no to niech... Najwyżej padną. A może...
A no w sumie tak, bijcie.
Pa jak ja kucam zajebiście i patera 8%. Kurwa, zapnijcie pasy, bo jedziemy.
Ale co jest? Mamy pierwszego ognika, dobra, felka ubita.
Co to kurwa znaczy?
Nie.
100 HP.
Padliście, padliście. Ale nieważne.
Trafiłem! 11%.
Dwa.
Kurwa, zjebałem, bo się stresuję. Oro ognik i ty mi to teraz mówi. Nie, dobra, następnej, dobra, keep calm, bo Karman już wyprzedza i ja nie nadążę.
Tak, tak.
<laughs>
Dobra, teraz.
Kurwa!
A właśnie, zapomniałem wam powiedzieć, ja jestem pod zręczność, nie mam w ogóle siły. <laughs>
No i ładnie, ładnie, dobra, ognik.
Nie.
Dobra, ja też idę w ognika, żeby to zabić po prostu, żeby nie było ryzyka. Chociaż niech on zdechnie już. Będzie spokój.
Stary, ja mam 500 wiedzy, patrz to. Ja będę miał z 80% w niego.
No stary, ja będę miał 8, ale wiemy, że to działa. <laughs>
Dałem ci źródło.
O kurwa, że to siadło?
Podnieś.
Wow, ryba smoków.
Fajnie było?
No super.
Ale głupota.
Moment, jak krzywiło tam.
Ty stary, generalnie, bo wiesz, że rycerz broni mnie, a jak rycerz zamrożony, to on mnie nie broni, a to, że ty mnie wyczyścisz, to mnie to nie obroni, rozumiesz? Przekaz. <laughs> Ale kruk fajny.
A czemu Crouchu nie dołącza też od razu w tej pierwszej tej?
Bo jestem do dupy, rozumiesz to? O kurwa, ale wolno.
Dobra, buchnij tego.
Siema,
A jest jeszcze jakiś mocniejszy boss od tej Seleny w tej grze?
No jest.
No.
Tak.
Taru.
Tak.
Taru?
Gorzo z frytą na myjce, jak idzie ze dwóch. Jest trudniejsze. Jak mnie myje co rundę i poszedł AFK na 20 minut.
Nie pomyliłem się, stary. Sorry.
Ja już wiem.
No, musiałem iść AFK i wiedziałem, że na śwince będę dostawał aurę i mnie będą mogły zamrozić, więc ustawiłem grupówkę i myjkę, żeby ta grupówka sobie leciała. Poszedłem <laughs> AFK, no i Akseel dostawał myjkę co rundę. <laughs> No i dopóki nie umarł, nie?
No. Co było dość szybkie, bo nie byłem gotowy na to, żeby dawać defa mając ochro. Bo nie sądziłem, że ktoś mnie z tego defa zmyje.
Bo kto inny.
Dobra, uciekajcie.
No pewnie stary, na soplu 4 rundy już spierdalam na jednej nodze.
Dobra, stary, z ciebie nic nie będzie. Szkoda mojej mamy.
Ha, a teraz Powciu wchodzi, mam wypierdalać, tak?
Nie no, coś ty bito, nie?
Uciekłem? Czy zginąłem?
Fryto się już znowu zapowietrzył. Pewnie daj ich szpila, Łukasz, kurwa, spierdalajcie, pewnie, chuj we mnie.
<laughs> Pamiętaj o bloku party.
Nienawidzę was. Zamknij ryj.
Blok i party.
O, bloki party, kurwa, bloki party. No to jebać ich Powciu, chodź, idziemy ją najebać we dwójkę, tej Selenie.
Jebać ich, chodź tu. No co ty robisz?
Blef, kurwa, wal gumę, o kurwa, wyruchali mnie, dobra, chodź.
Dobra, spierdalaj.
Kurwa, gol, wjebałem się na krzywy ryj. No ale to napierdala, że nie jakieś debuffy się bawi, co ja shit jestem, że debuffy mam dawać. Do patera.
Jak przeżyłeś, no to pech.
To mam farta. Można powiedzieć. O kurwa. No i tylko, że muszę teraz sam co? Aha. Ale koledzy, no to żeś mnie uratował. No i chuj, nie klikam klepsydry, będziemy czekać, kurwa, wszyscy.
Bij Crouchu.
Uciekłeś.
Wow, co ty gadasz, stary? Kurwa, to ja chyba jakiś bug mam w tej grze. Nie wiedziałem, że przy ucieczce trzeba karty wybierać. I co, i to jest karta ucieczki, tak? Jak trafię, to udało się. Zmienili to. Ja pierdolę, mam dość tych selen nie ma.
Zresetować tą szelkę?
Ta, ja bym chciał w sumie.
Że...
Po chuju, co mamy to bić, jak możemy od nowa. Dawaj, dawaj to odpół, bo zaraz mi coś rozjebie.
No nie zbieraj. O, dzięki.
No, Epic nie spadł. He, Rar też nie. Fajnie.
Kurwa, nawet Snergol nie spadł.